Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest sobota, siedemnastego czerwca. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda sytuacja z kombajnem. I teraz zobaczcie, to jest koło te pasowe zdemontowane. Jest ono problematyczne. To jest przykręcane na skrzynię biegów. To jest zdemontowane. To tak samo. I powiem Wam, co ciekawe, o ten element, który wymieniałem jakieś dziewięć dziesięć lat temu, jest w bardzo dobrym stanie. Jeździłem ja z tym kołem, jeździłem do tokarza. Żaden tokarz w okolicy nie chciał się tego podjąć. Z tego względu, że albo po prostu mówił, że się nie da, bo tu stwierdził, że jest cienka ścianka i faktycznie, bo tutaj nie ma z czego zbierać. Jakby zebrał tutaj ze trzy milimetry cztery, to ta ścianka by się zrobiła, tu jest pusta. To tylko się wydaje, że tu jest takie grube, ale tu jest po prostu tylko takie, tak jak widać. Jakby się to zebrało, no to się już tu by zrobiła tak zwana żyletka i no raczej by to nie spełniało funkcji. Więc trzeba by było robić tutaj tylko zrównać, tutaj robić tuleję na to i robić kanał smarny w tej tulei, który, która by tutaj była. No i swoją drogą, o ile jeszcze to robić, no to wiadomo, to jest jedno, a dwa to to, że tutaj nie ma, ciężko dostać taki materiał, żeby było o takiej średnicy, bo średnica tutaj, mierząc suwmiarki odtąd dotąd, po zewnątrz to jest równo dwieście trzydzieści milimetrów, więc trzeba by było coś, żeby było dwieście trzydzieści pięć i żeby miało tą grubość, żeby było z czego zbierać i po zewnętrznej stronie, i wewnętrznej stronie, i to też jest problematyczne. Także na tokarz, na, na już się tego żaden nie podjął. Więc padła decyzja, że dobra, ja jadę na szroty i szukam części. Gdzieś dzwoniłem po internecie, yy, znalazłem drugie koło pasowe w Zajęcznikach, w, Biało-, w podlaskim województwie, aż koło Siemiatycz, koło Siemiatycz gdzieś tam jeździłem i dostałem takie koło. Pokażę Wam, yy, jak ono wygląda. Co prawda jest w lepszym stanie, ma też, ale ma też luzy, ale dużo mniejsze. I w tamtym kole o te gwiazdy są wybite, więc ja sobie tamto koło wezmę, a to po prostu to, to wstawię do tamtego koła i, i też będzie ok. I w tamtym kole nie jest o to takie wybite. Tu jest po prostu prawie że równa ścianka. Kurde, rękawica dziurawa. <laughs> No i tutaj też jest yy, w lepszym stanie tamto koło. osiemset złotych kosztowało. Tarcza sprzęgłowa. Jakaś lepsza za dwieście osiemdziesiąt złotych. Czym się różni? No przede wszystkim zobaczcie, jak frezy tu są wybite. A tu jakie grube. Od razu jak się założy na wałek, to od razu ma mniejszy luz.
Grubość powiedziałbym, że jest identyczna. Ta tarcza raczej nie jest jakoś zużyta, no bo w kombajnie to tam raczej się to nie zużywa. No ale z tego względu, że te frezy są w tej starej tarczy rozbite, no to będzie założona nowa tarcza. Do tego wałek, wałek ten sprzęgłowy i zarazem też pierwszego biegu, też jest nowy, czterysta osiemdziesiąt złotych na ten moment. Jakbyś producent A G V Parts, to jakiś tam, nie wiem czy za dobre czy nie. Chociaż do Claasa już z tej firmy coś montowałem i jakoś tam to wszystkie części te chodziły, więc jest ok. No i tu jest ten zębatka, ten koło zębate odlane tu razem z tym wałkiem, no nie wydarte. Tam u mnie jest wydarte, ale to zobaczycie w późniejszym etapie, jak będę to zmieniał. Na razie część leży kupiona. Ja czekam, aż drugie koło przyjedzie od tokarza. Do tej pory wciąż nie mam. W tokarz w Rososzu robi. To ci, co wiedzą w okolicy, to jaki to tokarz może robić. I po prostu też czeka na tulej jakoś, bo materiału nie ma, bo tam jest średnica sto czterdzieści pięć milimetrów. Trochę mniejsza jak tu, zdecydowanie mniejsza jak tu. No ale prościej podobno dostać jako taką rurę tutaj dwieście trzydzieści. Łożyska nowe. Tu są. Co jeszcze z takich ciekawostek? Ten siłownik, który popycha wariator na wale jezdnym. Wymieniłem całą tą iglicę. Nowe łożyska z luzem C trzy. Nowe dwa uszczelniacze, drogie te małe takie simeringi. Jeden simering dziewięćdziesiąt złotych. No założony jest ten lepszy, chyba oryginał, bo zamiennik był za siedemnaście złotych. To już stwierdziłem, że trudno, zaryzykuję, zainwestuję. Jak już tyle mam rozkręcone, to założę lepszą część, lepszą część. O ta iglica, wiecie, że kosztowała sto pięćdziesiąt złotych. Tu jest stara, wymontowana, tylko ja już jak wiedziałem, że ona jest do wyrzucenia, to wybijałem młotkiem, przez to końcówka jest rozklepana. Wymieniłem dlatego, że tu, pokażę tym drucikiem nawet, żeby było precyzyjnie, o w tym miejscu, gdzie chodzi uszczelniacz i tutaj drugi, bo w tych dwóch miejscach jest po prostu wytarte to i nawet założenie nowego uszczelniacza nie powodowałoby tego uszczelnienia. Po prostu trzeba było to wymienić, żeby była gładka powierzchnia. No, także taka to historia, jeżeli chodzi o to. Do tamtego koła wariatora, co jest u tokarza, nowe o-ringi sto czterdzieści pięć na trzy, tam żeby uszczelniało od smaru. Filtr oleju do silnika. Olej jest taki jak co roku.
A dokładniej taki Platinum Ultor Diesel dwadzieścia W pięćdziesiąt. Jeden siłownik, co napina paski wariatora w młócarni, to jeden siłownik będzie do wymiany, to już wam mówiłem. Niestety kupiony został u pani w Zachajkach, <clears throat> sto pięćdziesiąt złotych sobie zażyczyła za to, ale z wymienionymi uszczelniaczami. To nie jest tam, że z używki wykręcone, tylko ale też i wymienione uszczelniacze są. Ja mógłbym też pokusić się w swoim o wymianę uszczelniaczy, tylko że u mnie ten tłok jest wybity. Widziałem, po prostu jest już poszarpany i tam nie ma co już regenerować, dlatego to też wziąłem drugie. Dobra, także stąd tyle. Tu sytuacja się za bardzo nie zmieniła, poza tym, że ostatnio padał deszcz, przez noc padło dwadzieścia litrów, kolejne w sumie w czerwcu już czterdzieści trzy. Muszę rynnę zauszczelnić, bo tutaj jest dziura, leje się z rynny i zacieka mi tutaj do garażu i błoto się robi. Turem zaczepiłem kiedyś, jak wjeżdżałem kombajnem ziemniaczanym, łyżka w górze była, no i nie zauważyłem, no zdarza się. Tu się nic nie zmieniło, tak jak mówię, czekam na koło od tokarza, żeby tu je założyć, dopiero wtedy będę demontował dalej wałek ze skrzyni biegów. No tak patrzę. Hmm. Czy ten wałek aby na pewno taki sam jest? Nie, tak patrzę, teraz przymierzam i wszystko w porządku jest, wszystko jest to samo. I na długość, i tutaj w tym miejscu te same frezy. Yy, wszystko się zgadza. Dobra, tu łożysko, miejsce na opór, miejsce na osadzenie łożyska też jest. I koło zębate też w tym samym miejscu. Dobra, wszystko pasuje. I też ten wałek o tu jest wybity od tej tarczy właśnie sprzęgłowej. I nowa tarcza jakby była na tym wałku, to też by miała luzy. A tu już ładnie pasuje na ciasno. No tu jest to koło, tylko ja jeszcze tak za bardzo teraz nie jestem w stanie tego wyjąć, bo dosyć ciasno siedzi. Luz delikatny jest, no ale jest dużo mniejszy jak w tamtym kole. I mówię, o ta gwiazda jest rozbita. To tylko wezmę, wyjmę, wymienię. Średnica ta sama. W Matadorze jest pięćdziesiąt i pół centymetra, w Mercatorze czterdzieści pięć i pół albo czterdzieści sześć i pół, jest dużo mniejsze. No i ogólnie środek jest ten sam, można by było założyć, ale już wtedy tu na pas nie pasowałoby. Co więcej, tu sieczkarnię sobie założyłem.
Zmieniłem ten pasek. Jak widzicie, jak, jak się on układa. Potrzebuję drugiego kółka napinającego, które będzie założone w ten sposób. O tak. Tyle, że te kółko napinające nie jest do tego pasa, żeby napinać go od środka, tylko od zewnątrz. Tu jest gładka powierzchnia. Potrzebuję na pasek szesnaście razy dwadzieścia pięć. I prawdopodobnie się skończy to tym, że będę musiał pojechać znowu do jakichś zachajek czy, czy coś i kupić jakąś używaną, yy, używane kółko. Do tego czasu, bo ja specjalnie po to jechać nie będę, nie zamierzam. Do tego czasu będzie po prostu tak chodziło. Nowy pas to jeszcze akurat jest tu na czym napinać, ta powierzchnia jest gładka, niezużyta. Ale prędzej czy później kiedyś tam będzie, będzie trzeba pojechać na pewno. Także ten pas wtedy założy się napinacz taki jak trzeba. Póki co zostanie to tak. A czemu teraz dwa kółka napinające, a wcześniej jedno wystarczyło? Bo teraz założony jest pas dłuższy, żeby można było swobodnie w razie czego zdjąć ten pas na polu, czy po prostu jak się będzie jechało po drodze. Bo ja wcześniej po prostu ten pas cały czas był na sztywno założony. No tylko teraz no tak się mówi, weź zdejmij. Ale nie, to się da zdjąć. O, zobaczcie. Widzicie? Tu można zdjąć. Tu tak samo zostawić. Tu są takie zaczepy. O, że można tak zrobić i wtedy o ten wałek nie zaczepia. Tu się wałek kręci. Mi jakichś tam automatycznych tu włączników nie trzeba. Tyle co ja tam używam, to sobie poradzę te dwie minuty w tą czy w tą już nie zmieni na polu za dużo. Chociaż czasami jak idzie jakaś burza, nawałnica, to dwie minuty to dużo. No i będę musiał przerobić znowu mocowanie tego światła, bo nie wiem jak to, no znowu trzeba z powrotem pokażę wam. Jak się założę tak ten pasek, to po pierwsze tu będzie przeszkadzało, po drugie tutaj w tym miejscu. Ta lampa będzie trochę wyżej, tak jak kiedyś. Tu już nawet jest jeden otwór zrobiony tu. I tu będzie na dwie śruby złapane i też będzie dobrze. Mocowanie drabiny też musiałem przenieść bardziej w dół, bo na pas będzie przeszkadzać. Także trochę tutaj gmatwaniny jest.
Ten pas napędu hedera został już zmieniony, założony, już wszystko to jest poskładane. Nawet tutaj do zwolnicy przykręciłem to, co mówiłem, że będzie problem. Odkręciłem te dwie śruby, wtedy miałem większe pole manewru. Założyłem, najpierw złapałem śrubami, później poskręcałem i jest. Nowiutki pasek sto czterdzieści trzy zero dwieście osiemdziesiąt siedem, to jakieś numery są. Dobra, no i tyle na razie z tym kombajnem. Siłownik można jeszcze zmienić. To ten po lewej stronie. W sumie już jest, to można będzie zmienić. Idę jeszcze sobie zobaczę, jak jęczmień. Fu, idę sobie jeszcze zobaczę, jak dynie wyglądają. I tak po drodze, bo na piechotę idę, zstąpiłem na... Znaczy po drodze miałem jęczmień za stodołą. Zobaczcie, aż się wyłożyło. Modusa pełna dawka nie wystarczyła na tej ziemi. To jęczmień jary jakby co. O zimy to już się żółty robi, już będzie za niedługo do koszenia. Jestem tu na dyni, na działce tak zwanej za rowem. Dynia odmiana Wenus, akurat w dole trochę została, też te wschody, widzicie, puste place są. O, tutaj trochę lepiej to wygląda, ale już tego nie przesiewałem, zostawiłem to tak jak jest. Tam na wzgórku przesiane są. I to jest właśnie różnica, różnica dwóch tygodni od siania w dyniach. Te były zasiane trzynastego maja, a tamte dokładnie dwudziestego siódmego. I te w sobotę, i te w sobotę były siane, tak? Tak. No tam padła decyzja, że przesiewam, bo, bo nie były za bardzo wschody odpowiednie. No i te Wenus dwa tygodnie wcześniej, zobaczcie, jakie od razu są dużo większe. Ale to też zasługa tej ziemi jest. To, zobaczcie, ciemna ziemia to robi robotę. Już jak to przechodzi to w piaseczek, to nawet i te siane wcześniej, zobaczcie, jakie od razu mniejsze są. No idę zobaczę, jak te przesiane właśnie wyglądają, bo no dawno ich nie widziałem. <laughs> Ze cztery dni. Akurat teraz jest taki ważny moment taki intensywnego wzrostu. No i to, co przesiewane, to też sobie jako tako poschodziło. Tutaj jest przerwa, że nie ma nic. No ale co zrobić, no. Jak to taki rok. Jeszcze niektóre są dynki małe. Zaraz się okaże, że jeszcze wychodzą, nie, ale to, co już miało wyjść, to już wyszło. Już tutaj nic więcej nie wyjdzie. To, co jest, tak będzie.
No. A tutaj są przesiewane też dwudziestego siódmego maja dynie. Tu są też zwykłe Gleisdorfery. Miał być Atomik, a jest Gleisdorfer. I tak oceniam, że wschody w tym momencie ponownego przesiania to i tak nie są pełne, na około sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent. Skąd to wynika? No stąd, że wystarczy wziąć sobie przykładowe pierwsze lepsze miejsce i tak na dziesięć takich przykładowo miejsc, gdzie ma być roślina, średnio jest no sześć, siedem czasami, no ale to bliżej bardziej chyba sześćdziesięciu procent jak siedemdziesięciu procent, no bo biorę to w ten sposób, że nie wiem, o pierwszy lepszy, raz, dwa, trzy, ten rządek, tak? I raz, dwa, tu trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no czyli cztery nie ma, sześć jest, czyli tak średnio wschody są na sześćdziesiąt procent, bardziej bym powiedział. Też już to zostaje, nic tu z tym nie będę robił, tak to wygląda. Trzeba będzie tylko pojechać tędy z opielaczem, bo jeszcze tu nie jeździłem, tu jak posiane, tak nic nie robione. Kilka dni temu jeździłem w tych dyniach opielaczem i powiem wam, ładnie to wygląda. Chwastów za bardzo nie ma, tam gdzieś bliżej rządka to zostały. No takie rumianki pojedyncze, rumiany, to bardziej rumian chyba dziki. Można też pochodzić, to powyrywać, ale naprawdę tego sporadycznie jest. Więcej się trafia miejsc. No tu kolejny rumian, ale już dobra, niech będzie. Więcej się trafia miejsc, gdzie rośnie skrzyp polny. Na to po prostu nie ma sposobu, jak po prostu wziąć i w tym momencie pogracować, bo wiadomo, że gdzieś tam jakieś wapnowanie czy coś, ale to też nie do końca, bo tutaj nie jest kwaśno, a skrzyp polny rośnie. Z czego to wynika? Gdzieś tam kiedyś coś czytałem, ale teraz już nie pamiętam. W każdym razie, że skrzyp polny nie jest wyznacznik, nie jest wyznacznikiem tego, że jest kwaśna gleba. No tu zdecydowanie lepiej to wygląda jak na tamtych działkach. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pamiętacie, na wiosnę dany był obornik. Tutaj z nawozów N P K. O ile dobrze pamiętam, to na tej działce poszedł jeszcze fosforan amonu w dawce sto czterdzieści kilogramów na hektar. Tam N P K sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar. A na tamtej działce wieloskładnika to więcej nic nie dawałem, bo tam była większa dawka obornika, więc bazuję tylko na oborniku, dlatego tak. I też nie ma co się oszukiwać, ta działka na przykład jest zdecydowanie lepsza jak tamten trójkąt. Tam jest bardziej piaszczysta gleba, taka mniej zasobna, nie wiem Z czego to wynika? Jest tak zróżnicowanie tu terenu różne, masło maślane, no wiecie, o co chodzi, że przez drogę i już zupełnie inna działka. Tam za szosą to samo, od drogi jakiś piaseczek, tam w dole już taki czarnoziem, gdzie wszystko lepiej rośnie, więc te nawożenie też musi być różne, bo nie o to chodzi, że różne, bo tam jest lepsza gleba, to można mniej, tylko po prostu na przykład tam za rowem, na tym czarnozie można dać dużo więcej nawozów, bo tam dużo więcej można tego zebrać pestki, natomiast tu na tych piachach, ile ja bym tego nawozu nie wsypał, jak sypię za dużo, to tylko jeszcze gorzej będzie, bo poprzypala. No dobra, to pokażę Wam, jak wygląda to ta dynia yy, pielona właśnie trzy cztery dni temu. Tak to przebiegało.
Dobra, tak na zakończenie pokażę wam. Tutaj jest ten taki dół, gdzie kiedyś pierwszy raz matadorem rzepak kosiłem, co tu tak ten Claas Medion nie dał rady wjechać. No to jest tu taki podmokły teren. No posiałem w tym roku kukurydzę tutaj. Trzy dni temu, czy cztery, też już nie pamiętam dokładniej. O. W dole jak w dole, to tam ono wiadomo trochę podmokła, trochę ją tam zdusiła ta woda. No ale tu już nawet sobie ładnie się prezentuje. No wiadomo, na tej części pola, bo tu jest to lepszy kawałek pola, tam jest gorszy. No to tu trochę sobie lepiej radzi. Wcześniej było widać jakieś takie dużo więcej przebarwień. To prawdopodobnie po tym oprysku, do, co pryskałem na chwasty majster. No widzę, że kurde te chwasty odbijają z powrotem. Jakieś większe może gdzieś trochę niedociągnięcia. Bo dawałem naprawdę jeden i dwie dziesiąte litra, a tutaj można było dać tego trochę więcej. Natomiast na tym etapie przy tej wielkości kukurydzy to już nic nie ma co tu robić. Chwasty już i tak zostaną zagłuszone. Kukurydza już sobie poradzi. No, także tak to wygląda. Co, w sumie praktycznie do zbioru to ja tutaj już więcej nic nie muszę w niej robić. No poza tym, żeby ewentualnie już później gdzieś po żniwach zbożowych pilnować od dzikiej zwierzyny. No ale na tym moment, na ten moment, na tym etapie to już nic. No raz z odżywką pojechałem, więcej tu nie będę jechał.
O, zobaczcie, o tam taki, zaraz ja sobie to na kamerze. Tu jest taki, widzicie, taki jasny plac. Bo tu już się taki piach bardziej zaczyna na tej glebie. Tu coś jej nie domaga. Ja sobie tu tak zaznaczyłem. Później po zbiorach gdzieś na jesień, zimą zrobię sobie badanie gleby, z czego wynika akurat ten placek, bo tu jest taki słabszy. Zazwyczaj wszystko tu rosło równo względem reszty, a jest taki placek, że po prostu coś, coś jej nie domaga. Nawet na wzgórku, na większym piachu ona dużo lepiej rośnie, jako tutaj na tym kawałku. Trzeba będzie to zweryfikować. Jeżeli to by było zakwaszenie, no to bardziej o tu jeszcze na tym większym piachu by, by to działało, a ona tutaj na tym piachu sobie lepiej radzi. No a tutaj takie, a tutaj takie coś jest wypalenisko. No tak poza tym wszystko ok jest. Dobra, tyle w tym odcinku. No, trzymajcie się, na razie wam. Cześć.